A propos działalności charytatywnej, czy panowie sprawozdawcy wiedzą, że koszty Caritasu, największej organizacji charytatywnej kościelnej, to ponad siedemdziesiąt procent koszty własne. Na to idą pensje dla księży dyrektorów Caritasu i głównie pracowników duchownych. trzydzieści procent, około trzydzieści procent pieniędzy, które Caritas dostaje nie od biskupów, nie od księży, tylko od ludzi świeckich, którzy w dobrej woli przekazują te pieniądze na rzecz ubogich ludzi, trzydzieści procent tylko trafia do tych ludzi ubogich. Czy, panio, czy panowie wiedzą o tym, o najnowszym projekcie unijnym pod hasłem ryby, gdzie pieniądze są przeznaczone na zarybienia, na regulację brzegów? Czy panowie wiedzą, że około siedemdziesiąt milionów do tej pory Kościół wziął z tych pieniędzy na remonty plebanii, na nowe dachy na plebaniach i na kościołach? Czy panowie wiedzą, że podatki proboszczów są śmieszne i ile, ile, ile wynoszą? Czy pytanie do panów minist-, pana ministra, czy jest wiadomo, jak wielkie są ukryte podatki pod pretekstem działalności kultowej i charytatywnej? Na przykład parafie pod szyldem pielgrzymek stanowią de facto konkurencję dla firm turystycznych i deklasują te firmy, bo nie płacą podatków. Pytanie do pana posła Zielińskiego. Nie ma presji, pan mówi, nie ma presji na chodzenie na katolickie nabożeństwa, ale dlaczego, panie pośle, ma, ma być presja na to, by Polacy niewierzący lub innowiercy płacili na kościół, do którego nie należą? Czy członkowie komisji, którzy odrzucili projekty R P i S L D, uważają się za patriotów, służąc Watykańczykom, zamiast nakarmić polskie dzieci, zakupić pilnie chemioterapeutyki czy dofinansować na przykład P A N? Dlaczego posłowie P O działają wbrew swojemu premierowi, który też zmienił zdanie i teraz za plecami społeczeństwa knuje, jak dać duchownym jeszcze więcej niż dotychczas? Dziękuję bardzo.
Te pytania, panie pośle, też do, do posła Zielińskiego to jak najbardziej one nie mogą być kierowane, chyba że poza merytoryczną debatą. Natomiast proponowałbym, żeby na te pytania odpowiedział pan minister na zasadzie, czy prawdą są te fakty, czy te informacje, które zostały przez pana posła postawione w pytaniach zawartych, jeżeli tak pan chciałby to skonkludować.
Jeśli można, ja z racji swojej profesji wiem, że niestety pan minister nie odpowie na część tych pytań, ponieważ ministerstwo nie ma niestety informacji na te tematy, co jest skandalem tak naprawdę.
A to już jest inna sprawa, panie pośle.